Dzień dobry. Tak sobie pomyślałam, że trochę się pomaluję, jednocześnie do Was pogadam. Dzisiaj mam wolny dzień. Dzisiaj jest wtorek. Przed chwilą było słońce, ale niestety już zniknęło. Dzisiaj wykorzystuję <laughs> do nagrywania mój parapet okienny, bo pomyślałam sobie, że jednak światło dzienne jest dużo lepsze niż takie sztuczne. No to myślę, że zaczniemy coś tam robić. A, nagrywam dzisiaj aparatem Canon. To jest bardzo stary aparat, ale pomieszałam, znalazłam jakąś opcję, że miałam głos wyłączony, więc mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko ok. I głos już się nagrywa, więc super, bardzo się cieszę. Dzisiaj chcę zrobić taki sobie szary trochę makijaż. Wykorzystam tą paletkę. To jest WIBO GO Nude Smoky Edition. I tu są takie piękne, piękne kolorki, takie szarości. Są też brązy, dużo jest, są też maty, ale są też dużo błyszczących. Także myślę, że dzisiaj coś tam z nich zrobimy. No i potrzebuję swojego korektora. Tylko gdzie on jest? Jest. <laughs> Kończę właśnie ten z Bell, ten mineralny korektor, bo już jest końcówka, więc chcę go do końca wykorzystać. Więc nakładam na oczka. Ja sobie przybliżę jeszcze tutaj lustereczko. Tak, żebym siebie widziała. Dobrze. I teraz gąbeczką wklepuję ten korektor w oczy, znaczy w powieki i nakładam na całą szerokość powieki, czyli aż pod brwi. I drugie tak samo. Pamiętam w latach 80., jak zresztą później też, jak moja mama żyła, jak ją malowałam czasami, miałam taką fazę. Mnie nikt nie uczył, jak malować się, jak nigdy nie byłam na żadnym szkoleniu. I pamiętam, że właśnie na mojej mamie <laughs> robiłam doświadczenia swoje kosmetyczne. I nieraz na przykład na Sylwestra czy na jakieś okazje to moją mamę malowałam. I kiedyś moja mama sobie tak leżała, coś tam oglądała w telewizji, ja mówię, mamuś, to ja cię umaluję. No i jak ją zaczęłam ją umalować, to moja mama powiedziała coś takiego śmiesznego, które przez tyle lat ciągle mam w pamięci. I ona powiedziała, no mówi, teraz jak już ją umalowałam, wszystko ładnie, elegancko, to powiedziała, no mówi, no teraz to tylko głowę odkręcić, postawić <laughs> na stole, rano sobie przykręcić. Już będę malowana.
No niestety to tak nie ma. Ale to tak mi utkwiło w głowie, że naprawdę ciągle, ciągle sobie gdzieś tam w głowie powtarzam ten, jak już jest tak ładnie nieraz umalowana i tak mi aż szkoda mi zmyć tego makijażu, to wtedy sobie przypominam sobie ten właśnie fragment, moja mama mówiła, że mówię, no teraz też tak ładnie mówi, że tylko głowę odkręcić i pójść spać. Nakładam taki szary cień, to jest ten jaśniejszy z tych szarych, to jest ten kolorek, na powieki, na całą powiekę, także do załamania i myślę, że tak, że tutaj nic ciekawego aż takiego nie będę robił, po prostu chcę sobie zrobić makijaż, taki mój dzienniaczek. Chociaż ja zawsze, mi się wydaje, że ja robię zbyt ciemne nieraz makijaże. Nie wiem dlaczego, po prostu jakoś tak nie, na mnie na przykład nie widać aż tak bardzo, jak mam jasny makijaż, to się po prostu nie rzuca tak w oczy i po prostu jestem taka bladziucha. Kiedyś pamiętam, że poszłam do mojej kuzynki w odwiedziny i ona mówi tak, a czemuś ty się nie umalowała? <laughs> A ja oczywiście byłam umalowana, ale byłam jasnymi cieniami, takimi beżowo-złotymi i po prostu nie było tego tak właśnie na mnie widać. Także to tak <laughs> czasami na mnie wygląda właśnie. Lepiej, ja bardziej się lubię w takich chłodnych tonacjach niż w takich ciepłych. Chociaż tych ciepłych cieni, odcieni mam bardzo dużo takich w paletkach, także myślę, że zawsze coś tam można pokombinować i coś zrobić. Ale ja tak bardzo się nie lubię w takich czerwieniach, jakichś tak... W różu jeszcze tak, jeszcze jak delikatny jest róż, to tak, to wszystko jest ok. Natomiast w czerwieniach to już tak jakoś nie bardzo. Moje oko wygląda na chore, na zmęczone <laughs> wtedy. Także mi nie pasuje jakoś tam ta czerwień. No ale oczywiście, no, od czasu do czasu trzeba to wykorzystać. Oczywiście tutaj też są w tej paletce cieni, które bardziej wykorzystuję, zresztą widać po zużyciu, i cieni, które mniej zużywam, także no po prostu no. Brązy mam w każdej prawie paletce, więc tutaj jakby nie ma jakiegoś takiego <laughs> zużycia właśnie w tej. W tej zużywam bardziej szarości, a mniej właśnie takie brązy, bo brązy mam też w innych. To ja potrzebuję do blendowania tego lekkiego takiego brązu sobie zużyję troszeczkę na załamanie powieki. Okay.
Kiedyś pamiętam, że w latach 80. też, jak chodziłam do mojej pierwszej pracy, właściwie drugiej, no to ja już opowiadałam kiedyś w którymś filmiku, że pracowała taka pani Ania, to była emerytka i ona jedna, jedyna się malowała. Ja wtedy przyszłam, to byłam umalowana, bo wtedy już ja się malowałam od szkoły średniej i po prostu pani Ania zwróciła uwagę na to i zawsze jak przychodziłam na przykład w takim słabszym makijażu, to znaczy w takim jaśniejszym właśnie, to mówi tak: a dlaczego tyś się nie umalowała? A ja byłam umalowana, tylko <laughs> po prostu albo miałam taki jaśniutki szary, który no, u mnie właśnie nie był taki widoczny na oku, ale ja bardzo lubiłam cienie takie właśnie niebieskie, zielone, jakieś takie właśnie złote. Bardzo lubiłam takie kolory. No i chyba mi to zostało, bo szukam teraz paletki właśnie z niebieskościami, z zieleniami. Zobaczymy, czy coś mi się uda znaleźć. Dobra, to oko mam mniej więcej zrobione. No to teraz myślę, że twarz trzeba. Dzisiaj użyję sobie tego podkładu z Bielendy, tego witaminowego. Teraz sobie nałożę na rękę. On jest taki płynny bardzo. Nakładam sobie na rękę i nakładam sobie od razu na twarz, bo tak jak mówiłam wcześniej w filmikach, że gąbeczka nie nasiąka tak bardzo podkładem, jeżeli go nałożymy najpierw palcami po prostu, dłoni, także trzeba go jakby najpierw smarować w twarz, a później dopiero dobić tą właśnie gąbeczką i ona wtedy tak się nie brudzi bardzo, nie chłonie tak tego podkładu, jak normalnie, jakbym nałożyła na gąbeczkę. Okej, dobra, no to teraz biorę jeszcze, wyczyszczę sobie to, co na ręce i wbijam sobie właśnie tą gąbeczką podkład do twarzy, tak stempluję ruchem stemplującym. Także tak jak mówiłam, ja nigdy nie uczyłam się makijażu. Malowałam się od bardzo dawna, nawet moje koleżanki ze szkoły średniej też mówiły, jak ty się malujesz, co ty nakładasz. A ja tak trochę podglądałam, jak tam w telewizji ludzie są umalowane, kobiety są malowane. Różu <laughs> używałam bardzo dużo, właściwie za dużo.
No ale to jakoś nie wiem, no jeszcze wtedy było jakoś tak, nikt na to nie zwraca uwagi aż tak bardzo jak teraz, na przykład jak tam ktoś jest tam bardziej źle malowany czy coś, to nie, po prostu miałam piękny róż, moja mama kupowała mi kosmetyki w Peweksie, miałam róż z Bourjois, później ta firma weszła normalnie na polski rynek, także można te róże ładne kupić w Rossmannie teraz, także nie ma problemu, to już w ogóle w latach 80., pamiętam pod koniec chyba 80. lat, to weszła firma Hean, to pamiętam, żeśmy pomadki kupowały, takie szminki różowych kolorach, takich perłowych. <laughs> To było właśnie fajne, że można było, był wtedy wybór taki większy, bo tak to nic kompletnie w sklepach nie było. Także niestety. Dobra, podkład mam. To teraz kończymy oczy. Za chwilkę brwi zrobię. To już sobie przygotuję właśnie te rzeczy, ale teraz szukam szarego. O. No i szarej kredki to jest kredka z Bell. Professional Eyeliner Pencil. To jest taka wykręcana kredeczka w takim kolorze grafitowym. To jest taka końcówka właśnie, to jest numerek 8. Ja bardzo lubię właśnie te wykręcane, bo nie lubię temperować. W ogóle mi te temperówki niektóre to w ogóle nie chcą temperować tych ołówków. Więc wolę takie wykręcane i prawie wszystkie mam takie wykręcane. Tu mam taką niebieską i też jest właśnie wykręcana. No jeszcze pełno mam takich na przykład właśnie wykręcanych. O, tu mam na przykład brązową i też jest taka wykręcana. Lubię te z Bell właśnie kredki, bo one są miękkie, nie są twarde, ale jednocześnie nie są bardzo miękkie, także się nie łamią. Robię sobie tutaj kreseczkę. Ale ja robię kreski tylko od zewnętrznego kącika do środka oka, jakoś tak do źrenicy. Tu sobie troszkę wyciągam. I górę maluję. Miałam przyciemnić czarnym cieniem. Może jeszcze to zrobię, ale chyba mi wystarczy kredka. Dobrze. Tak. No cieniem jest łatwiej przyciemnić, bo cień wejdzie między rzęsy, a kredka nie zawsze chce tam dotrzeć. Ok, jedno oko mam, teraz drugie. Schowa mi się.
Ja lubię kredki, nie lubię robić cieniami, to znaczy czasami jak nie mam koloru, to tak, to robię cieniem taką kreseczkę właśnie u góry, u dołu, ale nie robię takich głębokich, czyli nisko nie robię cieni, dlatego że mam zmarszczki już, więc jak mam zmarszczki, to by to było, no nieciekawie wyglądało, by to jeszcze pogarszało sytuację, więc wolę zrobić sobie kreseczki. Dobrze. No i to teraz to już mam gotowe. Teraz mogę sobie zrobić brwi. Brwi sobie przeczesuję taką spiralką, którą kupiłam chyba w Rossmannie. Albo w Naturze, ale nie pamiętam. Chyba bardziej w Rossmannie, bo jak wychodzę z pracy, to mam blisko Rossmann, także zawsze tam zaglądam. To się nazywa Tarasy Grabiszyńskie. I po prostu tam jest i Biedronka, kiedyś był Piotr i Paweł, teraz jest Biedronka, jest też Rossmann, Pepco, na górze jest Kik. Także zawsze coś tam chodzę i sobie coś tam oglądam. Czasami coś kupuję, jak mi coś wpadnie w oko. No i zawsze tam na górze jest też poczta, więc zawsze jak chodzę wysyłki, listy wysyłam firmowe, no to idę na górę, od razu zaglądam do Kika, później na dół do Pepco, do Rossmanna, bo tam obok zaraz jest Rossmann, obok Pepco. Także sobie chodzę tam i zaglądam co jakiś czas. Ostatnio byłam w Lumpeksie, bo ja bardzo lubię chodzić do lumpeksów. Tam są takie naprawdę perełki, że można fantastycznie sobie kupić rzeczy i to niedrogie. No ale szukałam spodni i było tyle fajnych spodni, ale niestety albo na mnie za wąskie, albo były za krótkie, więc 4 pary spodni poprzymierzałam, <laughs> nic nie było na mnie. Także niestety już mi się zniechęciłam się i już później już mi się nie chciało nic szukać. A bluzek mam full, także nie potrzebuję, więc jeszcze właśnie przeglądając od razu rzeczy, takie chowając te grube zimowe, a wyciągając takie bardziej wiosenne, zrobiłam sobie od razu przegląd i też będę wyrzucać. Pomyślałam sobie, że wrzucę na Allegro. Nie wiem, zobaczymy, czy uda mi się to sprzedać, ale rzeczy są niezniszczone, ładne, myślę, że będzie ok.
Dobrze, brwi mam. Coś mi tutaj nie bardzo wychodzi ten przód. Jeden mam za bardzo blisko, drugi za daleko, ale jak to mówią, brwi są siostrami, a nie bliźniaczkami. <laughs> Bardzo mi się podoba to stwierdzenie właśnie, że brwi to są siostry, a nie bliźniaczki. Ok, myślę, że jest ok. No dobrze. Dobrze, dobrze. Czyli brwi mam już prawie skończone. Chowam kredkę na miejsce. I teraz żel. Nadal nie mogę tego żelu z WIBO kupić. To on był taki przeźroczysty, ale od pomady złapał takiego koloru. I to jakoś nie przeszkadza, więc nadal go używam. Ale jak dostanę... Wiele razy próbowałam takich kolorowych tych żeli, ale nic mi nie pasuje. Po prostu albo są za jasne, albo są za ciemne. Nie pasuje mi niestety nic, więc muszę sobie tym jeszcze jakoś radzić. Dobrze, no to brwi mam. No to teraz będzie czas na bronzer. Mój ulubiony pędzel. On nie jest jakiś sygnowany, po prostu kupiłam z Allegro, ale bardzo go lubię, bo on jest taki miły w dotyku, bardzo. I bardzo ładnie nakłada właśnie bronzery. Różne, różniste mam i naprawdę bardzo fajnie się spisuje. Nakładam teraz ten Beach Cruiser, czy Cruiser, nie wiem jak to się czyta. On jest bardzo ładny, jest taki, jak ja to powiem, 3D, bo mam taki szary, bardziej taki właśnie szary cień, bronzer, ale on jest taki płaski, tak nie nadaje kształtu twarzy w ogóle. Tylko jakby przyciemnia boki, ale nie nadaje w ogóle kształtu. A ten właśnie bardzo ładnie podkreśla. Broda teraz. Ok, i trochę czoło. Ja nie przyciemniam, ja tak patrzę na te youtuberki, jak tam się przyciemniają te bronzery, no to niektóre za duże dają. <laughs> Tak uważam przynajmniej, bo dla mnie to tylko lekko i już jest dobra. Machnięcie pędzlem czy dwa razy i już jest. Także bronzer mam zrobiony. Oj, coś tu mi się posypało. Dobrze. Makijaż już właściwie zakończony. Jeszcze rzęsy muszę wytuszować. No ale nie wzięłam sobie żadnej pomadki, więc będzie bez pomadki, bez ust.
To jest moja maskara, którą bardzo lubię. To jest Volumix Fiber Lash z Eveline Cosmetics. Bardzo ją lubię. Tutaj nie wypiszę Ultra Light, czyli ultra lepka, Curl Up, czyli podkręcająca, ale ona nie jest aż tak bardzo podkręcająca, jakbym chciała. <laughs> Moje rzęsy są bardzo takie toporne, one idą w dół i za Chiny nie chcą się podkręcać. Mam zalotkę, kupiłam teraz zalotkę na AliExpress, ale muszę poczekać. To jest taka zalotka bez tych brzegów takich, czyli rzęsy można w każdym momencie po prostu że nie ma ograniczenia tych boków, tylko ma górę, dół, nie? Więc jest bardzo fajna, ale muszę zaczekać na nią, bo niedawno zamówiłam, a z Chin niestety idzie bardzo długo. Nieraz 2 tygodnie, nieraz 3 tygodnie, także czekam na nią. Jeszcze zamówiłam też biżuterię, także zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Póki co kupuję różne rzeczy na AliExpress i nigdy się jakoś nie zawiodłam. Także trzeba po prostu czytać, co tam pisze, bo można się nadziać. Ostatnio właśnie oglądałam jakiś filmik właśnie z właśnie produktami z AliExpress, zakupami z AliExpress. No i kobieta <laughs> zamówiła wieszaki. Chciała dla swoich synów, dla dzieci kupić takie wieszaki. Okazało się, że to były wieszaki do zabawy dla dzieci. <laughs> No, można się tak nadzieć, jeżeli się nie doczyta dokładnie, co tam w opisie jest, to niestety. Albo wielkość nie jest jak podana, no to można się nieraz naciąć. Zresztą oglądałam kiedyś tą Nigelissime, czyli tą, która gotuje. I ona też kiedyś zamówiła taką, chciała zamówić taką jakby wazę do zupy, ale w kształcie dyni. No i zamówiła. I zamówiła i przyszło takie maleństwo. <laughs> Także można się nadziać niestety. Każdemu może się to przydarzyć. No i tamta kobieta też właśnie się nadziała na te wieszaczki. <laughs> Mówi, po co mi to potrzebne? Mówię, może komuś oddaj, bo moi chłopcy się nie bawią. No tak jest. Tak jest. No to już chyba wszystko. Makijaż zrobiony. Co prawda jeszcze nie mam ust umalowanych, ale to już tam nieważne. No to życzę miłego dnia i do widzenia. Na razie, pa!